Witam wszystkich w kolejnym odycy na moim kanale, czyli odcineczku na moim kanale. Jeżeli wam się spodoba, to znacie, zostawicie łapeczkę w górę. No i subskrybujcie mój kanał! No i co? Ja dzisiaj, znaczy dzisiaj Raiti nam pokaże swój pokój. Um, ja już kiedyś widziałam, byłam u Raiti w pokoju, więc to nie jest dla mnie nowość, tak samo jak w, ostatnio w, wczoraj w niedzielę nam e, Rainbow też pokazywała swój pokój, to pierwszy raz to widziałam, ale tak raz to już wiem, jak on wygląda tam, ale wam chcę to pokazać, no, więc zaczynajmy. Milion, milion. Dobrze, witam wszystkich, ja już jestem w pokoju Raiti. Witam, siemaneczko, witam wszystkich. E, tutaj ja, Raiti. E, po pierwsze, co ja powiem, to subskrybujcie oczywiście i dawajcie łapeczkę w górę na kanale Twilight. Druga rzecz to to, że ja w tym moim pokoju, który wam pokażę zaraz, em, no, dzielę ten mój pokój razem z moją siostrą bliźniaczką. Pewnie teraz nie widzicie wcale różnicy, ale jedna różnica jest taka, że ona ma znaczek y, ten, no, latarki, a ja mam klejnotów. Więc troszkę się różnimy, ale jednak jesteśmy bliźniaczkami. Tak, witam wszystkich, siemaneczko. Ja też zachęcam do łapkowania i subskrybowania Twilight kanału. E, no. Więc przechodźmy teraz już do pokazywania mojego i mojej siostry e, pokoju. A więc tutaj e, mamy biurko. Tam jest wejście za Twilight. E, my też mamy właśnie tutaj z drewna ściany. E, a tutaj mamy już resztę normalne betonowe. E, jedynie tam przy łóżku jeszcze jest fajna taka. Ale to wam zaraz pokażę. To jest najlepsza, według mnie najlepsza rzecz w, moim, w naszym pokoju. E, no więc tutaj mamy biurko, mamy dwa krzesełka. E, biurko, tutaj mamy taką naklejkę. Mm, I tutaj dalej mamy oczywiście tą ścianę z drewna i tutaj mamy zabawki, jakieś figurki, mebelki. E, no i tutaj też są zabaweczki. E, Taki lisek jakiś. Też jakieś tam mebelki. No i auto. Ups, ups, sorki. E, I tutaj mamy łóżko. Nasze kochane łóżko. Tak, kocham te łóżka. Ups. <laughs> Czemu ja się tak przewracam? Ojejku, ojejku. E, no. I teraz pokażę wam najlepszą rzecz według mnie, która jest tutaj w pokoju. Tu, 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 tu. Ściana! Jak coś... Widać, że ta ściana jest fajna, bo... Ej. O nie. Bo tutaj jest taka różowa, fajna ogólnie. Patrzcie teraz, tu wszystko jest... Nie wiem, nie da się tego tak pokazać zbytnio, bo te, te światło się tego odbija, ale wow, jak to mega wygląda. Nie da się tego tak pokazać zbytnio. E, no, nie da się zbytnio tego pokazać, ale ogólnie fajnie. To jest i patrzcie, jak się śpimy, to sobie możemy uu, tak zrobić fajnie. A! Ciągle mi się ta ściana przewraca. <laughs> E, no. Więc tak to wygląda. Mam nadzieję, że mój i mojej siostry pokój wam się podoba. Jeżeli tak, no to dzięki. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. No do zobaczenia! Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Pa! Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu.